Witajcie, kolejny odcinek i spełniamy w nim nie tylko nasze marzenia, ale także wasze. Bo kiedy wracaliśmy Polonezem ATU z Krakowa od lakiernika, pytaliśmy się, czy chcielibyście zobaczyć porównanie, czy prezentację Poloneza Kombi. Wielu z Was powiedziało, że tak, oczywiście super pomysł. No i cóż, Wasze życzenie jest dla nas rozkazem. No i cóż, dzisiaj zaprezentujemy Wam Poloneza Kombi. Ale zanim przejdziemy do Poloneza, warto powiedzieć kilka słów właśnie o ATU. Odcinek o ATU pamiętacie, o tym, że w 1996 roku zaprezentowano, w 1997 roku od razu był model po faceliftingu, dzisiaj byśmy powiedzieli, czyli taki odmłodzony koreański Polonez. Był to Polonez ATU. To też była nasza wielka, powiedzieć, spełnienie wreszcie polskich marzeń, bo Polacy od zawsze kochali samochody o sylwetce limuzyny, nawet jeśli ta limuzyna była limuzynką taką malutką. Generalnie warto wspomnieć o tym, że Polonez ATU bardzo późno został zaprezentowany. Zdecydowanie niektórzy mówią, że zbyt późno i niepotrzebnie, no ale nie będziemy na ten temat dyskutowali. Znacznie ciekawszym pytaniem, dlaczego nie powstał Polonez Kombi wcześniej, wtedy kiedy produkowano tę wersję, no, tak zwanego Borewicza, czyli ten model, który powstawał od samego początku. Myślę, że odpowiedź jest zdecydowanie prosta. Przede wszystkim produkowano równolegle dużego Fiata, który był produkowany w wersji sedan i w wersji kombi. W związku z tym zapotrzebowanie na samochody typu kombi spełniał właśnie duży Fiat. W związku z tym w fabryce po co było produkować kombi? Mimo że powstawały jakieś zakusy na produkcję takiego modelu, to nikt poważnie tego nie traktował. Był duży Fiat kombi. No i posłuchajcie, przychodzi rok 91, koniec produkcji dużego Fiata i dużego Fiata kombi. Co robią na Żeraniu? No ojejku, nie mamy kombi w ofercie. No to trzeba by coś zrobić. No i zaczynają kombinować. 91 rok powstaje Polonez Caro. Oczywiście wąskie jeszcze na wąskim rozstawie kół z metalowym podszybiem. No i wtedy powstaje pomysł, no tak trzeba zrobić Poloneza kombi, bo nie mamy Fiata kombi. W 92 rozpoczynają się na dobrą sprawę prace nad Polonezem Kombi. No ale wtedy już wiadomo będzie, że za chwileczkę będzie większe zmiany. Powstaje w 94 zaprezentowany zostaje model Polonez Kombi. Zobaczcie, niby wygląda bardzo podobnie, ale inżynierowie z Falenicy wzięli sobie dosłownie to, że mają nieograniczone możliwości, że mogą zaszaleć. Zaszaleli stylistycznie, no strasznie. Zrobili pięknego klocka, ale uwaga, zrobili coś, co ułatwiało wsiadanie na tylną kanapę, czyli ramki tylnych drzwi zostały poprowadzone wręcz pionowo. W związku z tym takie drzwi od Poloneza Kombi nie pasowałyby do normalnego i na odwrót. Model był bardzo fajny, był prezentowany wielokrotnie, przede wszystkim na targach poznańskich. 94 rok, wszyscy się zlecieli, mówili: ojejku, jaki fajny Polonez, wreszcie będzie Polonez dla biznesu i wszyscy się tym bardzo, bardzo cieszyli. No ale jakby to Wam powiedzieć, kasy było za mało, fabryka wtedy borykała się ze sporymi problemami finansowymi głównie, szukano nowego partnera. Mówiono wtedy o tym, że na Żerań wejdzie Opel. W związku z tym trochę bez sensu było robić kolejny model, bo wiecie, od 78 roku już produkowaliśmy Poloneza, więc to nie był świeży samochodzik, a Opel zobowiązał się wprowadzić nowy model, wprowadzić modyfikacje, w związku z tym Astra Kombi była, więc trochę było to wszystko bez sensu. No ale z Oplem nie wyszło. W 96 roku do gry weszli Koreańczycy. Koreańczycy weszli na maksa na Żerań, zaczęli budować hale, zaczęli budować nowa lakiernia, nowa tutaj hala montażu, wszystko, wszystko. W 97 zaprezentowali nowego Poloneza. No i stwierdzili, że wydłubiemy, bo w szafie leżą jeszcze jakieś tam pomysły, jakby tu zrobić Poloneza Kombi. Było duże zapotrzebowanie rynku na tanie kombi. No cóż, Polonez spełniał idealnie. Odświeżony Polonez sprzedawał się jak świeże bułeczki, był najtańszym rodzinnym samochodem. Wielokrotnie mówiliśmy, że kosztował tyle, co powiedzmy Tico, Cinquecento, 900, ale dostawaliśmy kawał porządnego samochodu. Pamiętajmy też, że druga połowa lat 90. to taki czas, kiedy w Polsce rodzi się bardzo dużo nowych firm. To się tak wtedy nazywaliśmy to small business, czyli taki mały interesik. Każdy potrzebował coś wozić. Fabryka produkowała wersję cargo i częściowo niektórzy mówili, że właśnie cargo zastępuje produkcję Poloneza Kombi. Jest tani w produkcji z tego względu, że z FSO wyjeżdżały samochody bez dachu, jechały do Grójca i tam była zakładana na to Nadbudówka wykonana z laminatu, tylna klapa z laminatu, powiększając bardzo konkretnie przestrzeń ładunkową. No i generalnie ten samochód ładny nie był, ale spełniał swoje funkcje, więc długi czas na Żeraniu mówiono, po co budować kolejny samochód, skoro jest cargo. Cargo było wykorzystywane jako karetka, ale też jako zwykły dostawczy, mały dostawczak, uniwersalny, dzisiaj byśmy powiedzieli kombiwan. Fabryka jednak stwierdziła, że Koreańczycy mają trochę kasy, no to zróbmy może coś, co nie będzie straszyło, coś, co nie będzie brzydkie. No i stwierdzono, że pójdziemy troszeczkę szlakiem, które przetarło cargo, ponieważ wiedziano doskonale, że produkcja Poloneza chyli się ku upadkowi, że to już nie będzie model, który będzie produkowany zbyt długo. W związku z tym, okej, dostaliśmy zielone światło, znaczy my, inżynierowie, którzy opracowali nadwozie. Polonez ATU był takim krokiem pośrednim do wersji kombi. Zobaczcie, ten błotnik, cięto go nieco. Tutaj na zdjęciu, który jest z taśmy produkcyjnej, widać, że zarówno wersje kombi, jak i ATU czy Caro jechały na jednej taśmie i w zależności od tego, jaki to miał być model, tak były spawane. Dlaczego Poloneza ATU wzięliśmy? Przede wszystkim ze względu na tylne lampy, które były węższe i umożliwiały szerszą dziurę do załadunku. Gdybyśmy wzięli Poloneza zwykłego Caro, który był tak naprawdę podobnej długości i niewiele się to wszystko różniło, to mimo wszystko te lampy zachodziły dużo bardziej do środka. No a przede wszystkim to był nieco nowocześniejszy wygląd i dużo ładniej pasowały do sylwetki właśnie modelu kombi. Tutaj jest specjalna, dosyć charakterystyczna gumowa listwa, która została naklejona w miejscu łączenia nadwozia z nadbudówką wykonaną z laminatu. Nie było możliwości, aby połączyć włókno szklane z metalem tak, aby to nie pękało. Obie substancje, oba materiały mają zupełnie inną temperaturę, rozszerzalność temperaturową i czy to upał, czy to mróz, to wszystko by nie działało i zaczęłoby pękać. W związku z tym na szkielet, który był wykonany z blachy, nakładano właśnie taką nadbudówkę i tylna klapa też wykonana była z laminatu, co przede wszystkim zmniejszało koszty. Wiedzieliśmy doskonale, że nie ma możliwości, aby Polonez Kombi był tym modelem, który będzie produkowany wiele, wiele lat. Zobaczcie drzwi.
Te z Poloneza, który został wyprodukowany w 1978 roku, tak naprawdę będą pasowały do tego. Były produkowane przez ponad 20 lat. Jeśli chodzi o nadbudówkę, dlaczego została wykonana z laminatu? Wyobraźcie sobie, że to jest najdroższa część tego, można powiedzieć, tej koncepcji kombi. Wykonanie tak dużego, nowej wytłoczki byłoby bardzo kosztowne. Nawet jeżeli byłoby to składane z kilku elementów, bo tak pewnie by było, to dach powinien być zrobiony z jednego kawałka i to w dosyć konkretny sposób podwyższało projekt. W momencie, jeżeli rozważano produkcję Poloneza na 3-4 lata, mówię o wersji kombi, to nie było mowy o tym, żeby to się zamortyzowało. Oczywiście firma DU była bogatą i można było pomyśleć sobie, że byłoby to możliwe, ale prawda jest taka, że oczekiwaliśmy zupełnie czego innego, żeby to było tanie, szybkie, znaczy szybko dostępne na rynku. W związku z tym zbudowaliśmy laminat, przykleiliśmy, daliśmy byle jaką tasiemkę, no i powiedzmy, jeżeli chodzi o nadwozie, to wszystko. Natomiast w przypadku podwozia dołożono więcej resorów, był to wzmocniony i w zależności, czy była to wersja towarowa, czy osobowa, było też inne przełożenie tylnego mostu. 32 do 11, do 10. Chodziło przede wszystkim o to, żeby w momencie, kiedy załadujemy takiego Poloneza, a można to było prawie tonę załadować, wyobraźcie sobie, to jest naprawdę bardzo konkretna ładowność. Wyobraźcie sobie, jak to musi stukać, trzeszczeć ta cała plastikowa klapa. Ale jest jeden plus. Taka klapa, nie, to jest trzy plusy. Jeden plus jest na masie, drugi plus jest, że jest Polonez plus, a trzeci to, że ta tylna klapa jest zrobiona z laminatu. A to gwarantuje, że ona nigdy, nigdy nie zardzewieje. No cóż, to było dużo ważniejsze, natomiast jedną rzecz trzeba zwrócić uwagę i ten Polonez niestety cierpi na tę przypadłość. 90% to tak lekko licząc Polonezów kombi schodzi lakier bezbarwny właśnie z dachu. No cóż mogę powiedzieć? Coś za coś. Dach, który nie rdzewieje, ale obłazi z klaru. Ta roleta wyciągana była tak jak w nowoczesnych samochodach i tylna kanapa była dzielona. Ja teraz podejdę do środka. Artur wejdzie od tej strony. Zobaczcie, ten pstryczek jest identyczny jak ten, który był w drzwiach. Po co było produkować nowe elementy? Oczywiście nie muszę mówić, że O! Tutaj ta podłoga jest nieco wyżej. Pod podłogą znajdowała się butla z gazem, ponieważ w Polonezach można było zamówić fabryczną instalację gazową. Tutaj ta instalacja już jest zdemontowana, natomiast całe ten podniesienie do góry jest. Wiecie, w zabytkach raczej się z gazem słabo jeździ. Nie da się tego wbić normalnie w dowód i tutaj tego nie ma. Oryginalna tylna wycieraczka z napisem Polonez. No i składanie. I to musicie zobaczyć, bo to jest po prostu mistrzostwo świata. Składanie tylnej kanapy. Nie da się złożyć tylnej kanapy, jeśli nie są otwarte drzwi. Dopiero trzeba otworzyć drzwi i ten brzdęc blokuje. Jeżeli jesteśmy już przy otwieraniu drzwi, ja wiem chyba, z czego to wynikało, ponieważ Polonez miał być takim nowoczesnym samochodem. W związku z tym, co zrobiono w Polonezie? Dopiero w Polonezie kombi były takie zupełnie nowe tylne klamki do zamykania i przednie tak zwane łabędzie. Zobaczcie. Czy nie przypomina Wam ten kształt łabędzia? No cóż, rok 99. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie zrobione. Cieniutkie, byle jakie plasticzki. A pod spodem elementy jak z Poloneza Atu, oberżnięty błotniczek. No cóż, czy jest tanio? Jest tanio. Czy jest dobrze? Jest tanio. Tak właśnie, to była właśnie doktryna, którą kierowali się wszyscy, którzy pracowali przy produkcji, projektowaniu Poloneza. Tutaj mamy miejsca do mocowania kraty. Ta krata była przesuwana. 99 rok to był jeszcze taki czas, kiedy można było zarejestrować pojazd ciężarowy, który kratę miał przesuwaną. Dzisiaj przepisy są takie, że krata musi być stale zamontowana, nie ma możliwości przesuwania. Wtedy było nieco inaczej, nieco łatwiej. Kupowaliśmy samochód w wersji van. Wersja van oznaczała to, co już mówiłem, inne przełożenie mostu, bardziej dostosowane obciążenie, czyli mocniejsze resory, a także kratę. Krata była fabrycznie zamontowana za drugim rzędem siedzeń, ale mogliśmy w momencie, kiedy złożyliśmy fotele, przesunąć ją tutaj i samochód nadal spełniał wymogi, dzięki którym mogliśmy odliczać podatek VAT.
A pamiętajmy, że tego podatku było wtedy 22%, było o co walczyć. Kolejna rzecz, która odróżniała model kombi od innych, to była zupełnie nowa kierownica, przede wszystkim z logiem DU. Zrobiona tak naprawdę specjalnie pod Poloneza Kombi. Niektórzy sobie zakładali ją do innych modeli, natomiast jako pierwszy z taką kierownicą był właśnie Polonez Kombi. I to myślę, że warto o tym powiedzieć. Radio tutaj było zmieniane, dodatkowa funkcja multiloka, nie wiem czy wiecie, ale była możliwość zablokowania skrzyni biegów w pozycji na wstecznym. O tym mówiliśmy, zarówno ten Polonez, jak i Polonez Atu coś takiego ma. No cóż, omówiliśmy chyba wszystkie najważniejsze rzeczy, którymi różnił się Polonez Kombi od Poloneza Atu. No i tym samym też trochę od Poloneza Caro. Mam tutaj oryginalny folder Poloneza, ponieważ Polonez był tym samochodem, który miał być bardziej towarowy, musiał mieć większą moc. Wcześniej można było Poloneza kupić w wersji GLI, no i tam było 76 koni. No to wiecie, 76 koni w samochodzie około dokładnie ważącym, zaraz Wam powiem, żeby Wam nie skłamać, 1100 kg, no to jest to nie za dużo. Ale pamiętajcie, że Koreańczycy dołożyli wielopunktowy wtrysk paliwa. Co to oznacza? Że taki Polonez miał już 84 konie. 76, 84, no to niby niedużo, ale przyrost wyraźny. A teraz uwaga, to co powiem, napiszcie sobie na karteczce i wytłumaczę Wam wielką tajemnicę fabryki samochodów osobowych. GSI było nazwą handlową. Wiecie, GSI to ładnie, wtedy każdy jarał się kadetem GSI, Corsą GSI. GSI oznaczało większą moc. Ale na samochodach były dwa rodzaje naklejek i tego nie potrafiłem nigdy zrozumieć, bo taki Polonez występował jako 1.6 GSI, bardzo fajnie, ale z tyłu naklejka była 1.6 MPI. Wiele osób się zastanawiało, o co chodzi, czy się pomyliły naklejki. MPI to był skrót od Multi-Point Injection, czyli wielopunktowy wtrysk, wiadomo, paliwa. Natomiast nazwa handlowa 1.6 GSI, takie sportowe zacięcie. Ja bym powiedział bardziej transportowe zacięcie, żeby te 8 koników więcej nam dawało tej mocy, że kiedy wozimy kartofle na targ, żeby było po prostu szybciej, łatwiej i bezpieczniej. Dobra, zamykamy maskę.
Tutaj z wierzchu piękny kolektor, napisane DUFSO, specjalnie zrobiony do Poloneza, a pod spodem w większości stary silnik, stare szklanki. GSI miał też problem, samoregulujące się hydrauliczne regulatory, takie szklanki. Generalnie mi w dwóch Polonezach to trzeba było robić i to był problem. Czarek, u Ciebie też tak było, prawda? Dobra, zamykamy maskę i udajemy się na przejażdżkę. Zatem zróbmy to. Wyjeżdżamy i jedziemy z miejsca, w którym te Polonezy powstawały. Zdjęcie, które Wam pokazywałem wcześniej, które robiłem, było właśnie zrobione w tej hali. Podejrzewam, że jakoś w tym miejscu, w którym teraz jesteśmy. No cóż, 84 konie. Nowa kierownica. Oczywiście nie muszę przypominać Wam, że w modelu Plus, czyli Kombi Plus, Atu Plus i Caro Plus, wyposażeniem standardowym było już wspomaganie. No i to jest to, o czym mówiłem przed chwileczką. Sztywne nadwozie, zwiększona ładowność nie pozostawiała śladu na tym, co się dzieje z tyłu. Dochodzą nas bardzo konkretne dźwięki, ale ten Polonez, on jest zdecydowanie bardziej twardy, taki sztywny. Mamy wrażenie, że jedziemy samochodem dostawczym. Nie chcę powiedzieć, nie chcę go porównywać do Poloneza Traka, ale powiem, daleko mu nie jest. Trak jest jeszcze bardziej sztywny, zwłaszcza jeżeli nie obciążymy go. Oczywiście w momencie, kiedy takiego Poloneza obciążyliśmy, no co najmniej te 500 kilo było z tyłu, było zdecydowanie łatwiej jechać, był on bardziej miękki, płynął tak bardziej komfortowo. Natomiast w wersji, którą jedziemy w tej chwili, no to coś za coś. Albo ładowność, albo komfort. Nie da się połączyć tych dwóch funkcji ze sobą. Wyjący silnik, most to uroki jazdy Polonezem. Każdy, kto jeździł Polonezem, wie, że to jest specyficzny sposób informowania kierowcy o tym, że wszystko w porządku. To, że wyje most, znaczy, że jest, że się kręci. Niektórzy kierowcy po sposobie, w jaki wyje tylny most, mogą określić nawet prędkość, czyli na przykład, że przekraczają stówkę albo 120. Przy okazji tego Poloneza licznik zeskalowany do 200 km, no wiecie, GSI w końcu zobowiązuje, ale taki sam licznik był dokładnie w wersji GLI, tych wszystkich dużo słabszych, więc no 160 jechaliśmy Polonezem w wersji ATU. Ten jest oczywiście na niemieckiej autostradzie, nie muszę mówić o tym. Natomiast tutaj ze względu na nieco inne przełożenie mostu będzie troszeczkę wolniejszy, ale za to będzie szybciej przyspieszał. O, ruszamy. Obrotomierz prawie wchodzi na czerwone pole. No i dojeżdżamy do prędkości granicznej, jaką można tutaj osiągnąć, 60 na godzinę. Więcej nie musimy. Polonez nie jest demonem prędkości i nikomu nie zależy na tym, żeby łamać przepisy i dostawać mandaty. Wolimy zachować konto czyste. Przy większych prędkościach, ja Wam tutaj nie pokażę, że Polonezem da się jechać sporo ponad stówę. Gdybyśmy wjechali na autostradę, te 140 jest taką prędkością, moim zdaniem graniczną, do której ten Polonez też musi się bardzo długo napędzać, ale jest to możliwe, można tyle osiągnąć. Zużycie paliwa. Producent podawał jedno, a każdy, kto jeździł Polonezem, wie, że 12-14 litrów to nie jest trudny wynik do osiągnięcia. Stabilizator jednak powoduje, przed chwileczką zawracaliśmy i zdecydowanie ten samochód jest taki bardziej stabilny. No wiecie, nazwa stabilizator zobowiązuje, stabilizuje jazdę Polonezem. Szkoda, że dostępny był tylko w wersji kombi, bo to zdecydowanie poprawia stabilność jazdy. Zwalniamy, przyspieszamy. Pedał prawie możemy wcisnąć przy piątce, jeżeli jedziemy właśnie 60 na godzinę i wdepniemy pedał w podłogę, nie zauważymy reakcji. Zdecydowanie trzeba by zredukować i dopiero w okolicach 5000 jest ta maksymalna moc, więc darujmy to sobie, po co ryzykować, po co więcej palić. Dobra, wracamy. Ciemne chmury zebrały się nad nami, czas kończyć, ale przypomniał mi się taki suchar. Segment podobny, nie wiem czy pamiętacie, ale w latach 90. Volkswagen miał całą serię Golfów, które były sygnowane jako wersje specjalne, była Golf Bon Jovi, Europe. No i my się zawsze z kolegami śmialiśmy, że FSO poszło tym samym tropem i dzięki temu było DUFSO Polonez Kombi. Nie wiem, czy pamiętacie taki zespół polski Kombi i to właśnie jest ta wersja limitowana Poloneza, właśnie Polonez Kombi. Taki sucharek, powiedzcie, czy zabawny, pewnie nie, ale coś musiałem powiedzieć. No dobra, to teraz już naprawdę koniec. A, i jeszcze jedna rzecz.
Poloneza zakończono produkować w 2002 roku, a tak naprawdę nie tyle zakończono, co wstrzymano produkcję. Ostatnim Polonezem był właśnie Polonez Kombi. No cóż, pozdrawiamy Tomka z Oławy, który w tej chwili zaczął remont Poloneza, który jako ostatni opuścił fabrykę. Niektórzy będą się kłócili, że to nie jest ostatni wyprodukowany, ale jest to bez wątpienia ostatni, jaki opuścił fabrykę i tej wersji będziemy się trzymali. Był niebieski i cóż, 22 kwietnia 2002 roku to jest ta data, kiedy oficjalnie zakończyła się produkcja Poloneza, a tym ostatnim Polonezem był Kombi. Oczywiście jeszcze przez chwilę produkowano Poloneza Traka aż do 2003 roku. Skoro jesteśmy na zakończeniu, to cóż, zostało mi powiedzieć, zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, śledzenia naszych social mediów. No i cóż, za tydzień znowu się spotkamy. Do zobaczenia.